Tururururu, siema, siema, o tej porze każdy wypić może. Słuchajcie, co dzisiaj dla Was mam? Dla Was mam dzisiaj trzy kosteczki nowości od importera, tak to nazwijmy, Zom Bum. Mianowicie pierwsza kosteczka, która jest naprawdę zadziwiająca, skąd ludzie biorą pomysły na takie nazwy. Lemon Diesel ZBC 407, 20 mm, 20 strzałów i kosteczka prezentuje się w taki oto sposób. Lemon Diesel. Nie mam pojęcia, skąd w ogóle nazwa na taką kosteczkę, no ale cóż, tu macie oczywiście grupę Zombuma, jak to prezentuje się, jakie mają tam, wiecie, że jest hukowa, kolorowa, whistling i crackling, gramatura 145 gram neku, cena 39 zł, ląd tylko podstawowy, za taką malutką kosteczkę. Dla bezpieczeństwa lepiej zawsze ją sobie czymś obłożyć, bo jest mała, a może się wywrócić. Kolejną kostką, którą dzisiaj dla Was przygotowałem, to jest White Widow. Biała wdowa? Biały pająk? Ciort wie, jak to się określa. Biała wdowa, no. Taki oto kosteczka z pajączkiem. No jak ktoś nie lubi pająków, no to ta kostka mu raczej nie przypadnie. Ale pajączek naprawdę zacny. Kod produktu ZBC408, 20 mm. I tutaj mamy ile strzałów w ogóle tu jest? 25 bodajże. Jest 25 strzałów, ciężko dostrzec, patrzcie. Przydałoby się inną czcioneczką. Tu już mamy ląd podstawowy, ląd rezerwowy, gramatura 187,5 grama neku, kategorii F2 i cena około 46 zł za naszą białą wdowę. Ale to nie koniec, to nie koniec. W wolnej chwili zapraszam Was na mój kanał Machony bez spiny, tam link znajdziecie w opisie. No i do sklepu pirohit.pl. No i Instagram Machony69, wtedy wszystko wiecie na bieżąco. Na sam koniec mam taką kosteczkę. To jest placek, a nie kostka. To jest placuś. O, o, o. Mamy takiego monsterka. O, monsterek. Monsterek. Taki potworek CB401, 186 strzałów. Cena to jest około 300 zł. Kaliber 20 mm. I powiem Wam na początku, mówiłem, no cena nawet całkiem spoko za 168 strzałów w 20. To cena całkiem przyzwoita. I myślałem, że ma same strzały proste, no bo taki placek wygląda, jak miałby strzały proste. Ale niestety ten mały kwadracik zdradza nam to, że tu też mamy strzały kątowe. Więc Za 3 stówki taki placek, który ma strzały proste, który ma strzały kątowe, cenowo wychodzi mega atrakcyjnie, ale teraz pytanie, jakie tam będą te efekty, czy będą na biedaka, czy będą dobre. Kod produktu już Wam przeczytam, klasa F3, gramatura 900, 2,16 gramy neku, <clears throat> rok produkcji 2025. No przypuszczam, że do kilograma mogliby tutaj wcisnąć tego towaru. No ale przypuszczam, że jakby miała 200 strzałów, to byłby kilogram wtedy, nie? No ale zobaczymy. Wszystko Wam podam. O, tu się nawet etykietka od dołu oderwała, więc możecie zobaczyć, jak to tam wyglądają tym więcej rureczki, że jest trochę tych strzałów kątowych. No dobra, nie będę przedłużał, a więc zapraszam na teścik. Dobra, Andrzejek, dawaj. Lemon Diesel, generator losowych nazw. Zobaczymy Lemon Diesla, jak on tam się będzie sprawował. <clears throat> Mała też tania kosteczka, więc trzeba bardziej patrzeć dla sezonowca. O! Ładny opóźniony crackling. Wow! Jak na 20 mm, spory efekt. Tylko szkoda, że nie miała finału. Tak? Pruła bardzo fajnie. Szkoda tylko, że finału nie miała. Taka malutka. Zobaczymy White Widow. Teraz. Ta ma chyba 25 strzałów. Więc ta pierwsza, powiem Wam, całkiem, całkiem, tylko niestety brakowało finału. O! Ładny taki brokacik. Powiedziałbym, że nie jest gęsty, ale to jest 20 mm, to jest malutki pocisk. Więc zwróćcie uwagę na wielkość tego efektu i na długość utrzymywania się. Według mnie biały pająk lepszy jest od diesla. To jest moje zdanie. Ładnie pruje. Dość fajny czas, jak na taką małą pyczkę i finałek. Czyli jak mam być szczery, to Lemon dostaje ósemkę, tej mogę dać śmiało dyszkę w tych pieniądzach. No i dawaj teraz monsterka. Więc tą jakby ktoś sobie tą białego pająka odpalił, nie ma wstydu. Nie ma wstydu. Pamiętajcie, że to jest odległość 50 metrów. Jak ktoś stoi blisko, to jest zupełnie inaczej. O! Ale nisko wali. No migotanie do ziemi opada. Ja pierdzielę. Ale pruje. No to trzeba na to patrzeć, że to jest kostka dla sezonowca. <laughs> Ale pruje wściekła.
Dobra jest! Tu jak były te strzały krakliku mi zabrakło, a tak to fajnie. Tutaj trochę szybko efekt znika. Ale dynamika zarąbista. O kurwa! Ma parę mocnych stron, ale słabe, bo na przykład niektóre... Ale ona wściekła była. Ale wściekła. Ty, albo ona miała bardzo mocne strony, albo miała też takie kiczowate strzały. Jak, Andrzejek, oceniasz? Ty, no dla sezonowca to jest idealna 10 na 10 dla sezonowca. O patrz. Widzisz, trawka się zajarała. Dla sezonowca to jest 10 na 10. Dla osoby, co przez internet, może być troszeczkę ciężej. Ty, to się rozkokasza. Dobrze, że wiatru nie ma. No. No się rozkokosiło. Ja widziałem ten efekt, na samym końcu spadł. Na tym. No ta, bo tu była trawa skoszona. Powiem ci, ten monster mnie zaskakiwał w paru sytuacjach. Miał takie niektóre swoje słabe strzały, bo szybko znikały, ale miał niektóre takie, tak jak to migotanie, to się po całym niebie rozchodziło, albo ten cracking.
Różowy to był taki słaby.
Różowy i chyba jeszcze był jakiś taki jeden kolor.
Żółty był taki.
Tak, były dwa takie, co po prostu szybko znikał, wiesz, nam to możesz muncić, nie? Ale na przykład sezonowcowi duża gama efektów. Kolorowo było, kolorowo było, dynamicznie było, było dynamicznie. Dużo było, dużo było. Nie wiem jak z czasem, ale też dość dobrze się pała.
No, szybko.
Panie, jak oceniasz? Tu jest z nami gość. Kupiłbyś sobie taką? Za 300 zł.
Kupiłbym.
A z tych małych, która ci się najbardziej podobała?
Chyba ta pierwsza.
Nie no, pierwsze to w innym odcinku była, nie? Ale mówię o tych dwóch teraz.
A pomiędzy tymi dwoma to ta chyba trzecia, ostatnia.
No, no dobra. No to Andrzej, a ty? Jak? Byle szybko.
Tych małych?
No.
Też mi się wydaje, że tak.
Pająk.
No.
Ta nie była zła. Ty, tu nie poszło. <gasps> Zobacz! Mówiłem, że czegoś brakowało. Zobacz.
Nie, nie, bo.
No gdzie? Widzisz? Jest.
No i.
Zobacz, tu jest prosty przykład. Widzisz? Widzisz, gdzie masz wypalone rurki? A gdzie nie? To są niewypalone. I jakbyś rzucił do pieca, bum, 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 bum. Ty patrz. I w tym momencie, no to musisz rzucić do wody, zutylizować, nie? Trzeba uważać na to. Przede wszystkim nie dotykać, 15 minut odczekać. Jeśli masz na przykład kostkę, bo może ci się tak zdarzyć, nie? To zawsze wybieraj, jeśli kostka ma lont rezerwowy. Tu masz lont podstawowy, tu masz lont rezerwowy, bo w takiej sytuacji, jak masz coś takiego, zrywasz lont rezerwowy, odpalasz i to leci od tyłu wtedy. A ta ma tylko jeden lont, więc tego nie ma nawet jak odpalić.
Więc to idzie do utylizacji. Więc zawsze zwracaj uwagę, żeby była rezerwa, żebyś w razie czego mógł zawsze te dodatkowe strzały sobie wypstrykać. No to tyle. Dbajcie o siebie i innych. Cześć!